Cześć, oglądacie GlareOne T V, ja jestem Marcin i w tym odcinku zajmiemy się porównaniem parasoli oraz softboxów i pokażę Wam, jakie efekty możecie uzyskać, stosując te modyfikatory światła. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy porównanie od opisu budowy modyfikatorów i w przypadku parasola należy pamiętać, że świeci on światłem odbitym. Oczywiście mówię w tym momencie o parasolach, które mają ekran biały odbijający i srebrny odbijający, bo możecie też spotkać parasole tak zwane dyfuzyjne czy parasole przepuszczające światło, których używa się podobnie jak softboxa, ale moim zdaniem najfajniejsze są właśnie tego rodzaju z ekranem białym wewnątrz lub srebrnym, ponieważ one pozwalają Wam dość dobrze kontrolować światło na planie zdjęciowym. Ta sztyca pozwala zamontować taki parasol do lampy. Wszystkie nasze lampy mają odpowiednie uchwyty, do których montujecie sztycę parasola. Ja w dłoniach trzymam w tym momencie wersję sto sześćdziesiąt centymetrów. Jest to wersja biała, jest to parasol GlareOne Orb sto sześćdziesiąt, ale oprócz białego są też wersje srebrne i są też mniejsze rozmiary, jeżeli takie byście chcieli. Ten parasol w rozmiarze sto sześćdziesiąt jest dzisiaj tutaj na planie, dlatego że jego rozmiar jest najbardziej zbliżony do średnicy Okty, a jest to Octa sto pięćdziesiąt w wersji Pro i właśnie taką dzisiaj będziemy używać. W przeciwieństwie do parasoli, softboxy nie świecą światłem odbitym, ale jest to światło bezpośrednio padające z lampy na, na nasz plan zdjęciowy, na naszą modelkę i lampę montujemy w tym miejscu. Tu jest mocowanie Bowensa, które pozwala nam stosować softbox. Światło wpada nam do środka i przechodzi przez dwa ekrany dyfuzyjne, czyli przez te materiały, które widzicie tutaj z przodu. I dzięki temu światło jest rozproszone i zmiękczone. Czyli reasumując, softbox świeci światłem bezpośrednio padającym z lampy, natomiast parasole, takie jak właśnie ten, są narzędziami, które świecą światłem odbitym, czyli lampę ustawiamy od tej strony, światło się odbija i pada na plan zdjęciowy. Tyle jeżeli chodzi o e, takie ogólne założenia związane z budową tych modyfikatorów. Teraz przejdziemy do zastosowania praktycznego obu tych modyfikatorów i zobaczymy, jakie efekty uzyskamy na zdjęciach.
Jak widzicie, jest z nami Agata, a to oznacza, że będziemy przechodzić do części praktycznej naszego testu parasoli i softboxów. Do lampy Vega czterysta mamy zamontowany parasol biały sto sześćdziesiąt GlareOne Orb, o którym wcześniej już Wam mówiłem. I zobaczymy, jakie światło uzyskamy, stosując go w wersji bez dyfuzora. Więc zobaczmy, jak to wygląda. Jak widzicie, światło uzyskiwane z parasola jest bardzo miękkie, jest bardzo przyjemne dla oka, ale pamiętajcie, że każdy parasol Orb, nieważne czy jest to wersja srebrna czy biała, dostarczana jest wraz z dyfuzorem, więc zobaczymy teraz, co się stanie ze światłem, jeżeli do parasola zapniemy dyfuzor. Tak właśnie wyglądają zdjęcia wykonane z parasolem białym i z dyfuzorem. Zwróćcie uwagę na to, że wrażenie, jakie uzyskujemy, taką ogólną jakość zdjęcia, jakość światła na zdjęciu, uzyskujemy bardzo podobną. Natomiast zastosowanie dyfuzora powoduje to, że mamy odrobinę więcej światła w cieniach, ponieważ to światło jest troszkę bardziej rozproszone, natomiast jest dalej światłem kierunkowym. Ja specjalnie ustawiłem to w takim wzorze klasycznym górno-bocznym, czyli lekko powyżej Agaty i lekko z boku. Tak? Stąd uzyskujemy takie bardzo fajne boczne światło, które, które rysuje. To jest parasol. A teraz sprawdzimy, co się będzie działo, jeżeli zamiast parasola zastosujemy softbox. Będzie to, przypominam, Octa sto pięćdziesiąt w wersji Pro. W porównaniu do parasola softbox daje również bardzo miękkie światło. Przejścia między cieniem a światłem jest takie bardzo delikatne, ale zwróćcie uwagę na to, że ten cień jest dużo głębszy, mniej dopełniony światłem niż w przypadku parasola. I dzieje się to właśnie dlatego, że parasolka działa światłem odbitym, a softbox daje światło takie bardziej bezpośrednie. Tak? Tam nie ma światła odbitego, tylko jest bezpośrednio trafiające z lampy W tym wypadku na Agatę. Sprawdźmy teraz jeszcze jedną rzecz, bardzo istotną, ponieważ softbox w przeciwieństwie do parasola daje Wam jeszcze jedną możliwość, mianowicie do softboxa, z każdego softboxa serii Pro, jeżeli chodzi o softboxy GlareOne'a, możecie podpiąć plaster miodu, inaczej zwany też gridem. I to jest coś, co pozwoli Wam jeszcze lepiej kontrolować światło i właśnie teraz sprawdzimy, jaki będzie efekt stosowania Okty sto pięćdziesiąt z gridem. Po założeniu plastra miodu do Okty następują dwie zmiany. Pierwsza sprawa jest taka, że światło biegnie bardziej na Agatę i mniej tego światła pada na tło. Czyli tło zrobiło nam się nieznacznie ciemniejsze, natomiast samo światło padające na Agatę jest dalej tej samej jakości, jest tak samo rozproszone. Plaster miodu powoduje tylko i wyłącznie to, że lampa z softboxem świeci bardziej na wprost, natomiast światło nie rozchodzi się na boki. Z tego powodu mamy fajne światło na Agacie, ale na tle mamy go trochę mniej. Co to oznacza? Oznacza to to, że plastry miodu na softboxach pozwolą Wam bardziej pracować z kierunkiem tego światła i zwłaszcza w małych pomieszczeniach będziecie mieli większą swobodę w pracy, ponieważ będziecie mogli selektywnie oświetlać to, co chcecie. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania związane z softboxami, parasolami GlareOne, zostawcie je w komentarzach pod filmem lub piszcie na info kropka glareone kropka p l. Ja dziękuję Agacie za pozowanie, Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w innych filmach GlareOne T V.